Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się elementami kombinatoryki i statystyką. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mamy zadanie z matury z maja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy dany sześciowyrazowy ciąg liczbowy. Trzeba znaleźć medianę tego zestawu. Pytanie, co to jest mediana? Mediana to jest wartość środkowa naszego zestawu, tylko w jaki sposób ją znaleźć? Skreślimy sobie te skrajne wyrazy. Kiedy zostaje Wam jeden wyraz na środku, to wtedy mediana jest równa temu środkowemu wyrazowi. Ale kiedy macie coś takiego, że macie dwa wyrazy, które Wam zostały, to po prostu obliczacie sobie średnią arytmetyczną tych dwóch wyrazów, dzięki czemu od razu znajdziecie sobie medianę. I mamy coś takiego, ale medianę tutaj znamy, nie znamy wartości x, przyrównujemy do cztery. Od razu mnożymy razy dwa i redukujemy wyrazy podobne. No to mamy coś takiego, dwójeczkę przerzucamy, czyli mamy sześć i dzielimy wszystko na trzy. Zatem x będzie równy po prostu dwa. Mamy taką odpowiedź, wybieramy odpowiedź C. Przechodzimy dalej. Średnia arytmetyczna ośmiu liczb jest równa jedenaście i wtedy trzeba znaleźć wartość x. Co to średnia arytmetyczna? No to to jest suma wszystkich danych podzielona przez ich ilość, ile ich jest, przez ich liczbę. Więc dodajemy sobie te wszystkie liczby i sobie zliczamy. No to trochę tego będzie liczenia. Na maturze macie kalkulator, także na luziku i dzielimy przez osiem i jest równe jedenaście. Obustronnie od razu mnożymy razy osiem, żeby sobie zaoszczędzić roboty. No i jeżeli podliczycie sobie te liczby, to będziecie mieli siedemdziesiąt pięć i dodajemy do tego x. Trzeba tylko przenieść siedemdziesiąt pięć na drugą stronę, czyli odejmujemy obustronnie siedemdziesiąt pięć, zatem x jest równy po prostu trzynaście. I to kończy nasze działanie. Przechodzimy do kolejnego zadania. Tu jest trochę inne zadanie. Mamy znowu średnią arytmetyczną, tylko trochę inna specyfika zadania. Mamy coś takiego, szesnaście i dodajemy sobie te wszystkie liczby, dzielimy sobie ponownie przez ich ilość i dodajemy sobie x i dzielimy sobie przez to, ile ich jest, ile ich mamy. Mamy ich sześć i to jest równe x drugich. Moja propozycja jest po prostu taka, żeby obustronnie pomnożyć razy sześć, bo się pozbędziemy tych ułamków, to będzie trzy x. Po drugiej stronie nie będzie już tej szóstki. I jeżeli sobie wszystko podliczymy, no to tutaj będziemy mieli trzydzieści jeden i szesnaście to czterdzieści siedem, sobie podliczymy. No ja kalkulatorka przy sobie aktualnie nie mam, ale damy radę. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem. No to mam coś takiego, mam dziewięć, mam dziewięćdziesiąt, mam sto, mam sto jeden, sto jeden dodać dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem.
Dodać x, coś takiego. I jak przeniosę sobie x tak jak należy, to mam coś takiego. dwa x jest równe dwadzieścia osiem i dzielę sobie przez dwa. X jest równe pięćdziesiąt, nie pięćdziesiąt, tylko sześćdziesiąt cztery. No i teraz tak, my nie znaleźliśmy tak naprawdę tutaj tej mediany, bo to nie jest nasza mediana, po prostu tutaj mamy znalezioną wartość konkretnego x. I teraz tak, i my już wiemy, że trzeba sobie ułożyć nasz ciąg nie malejąco, czyli tutaj wartości będą nam wzrastały, powolutku wzrastały. I mam coś takiego, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden i x. Obliczamy sobie medianę. Mediana to jest wartość dwadzieścia siedem dodać dwadzieścia dziewięć podzielona na dwa. Zatem mediana nasza jest równa dwadzieścia osiem. I to kończy nasze zadanie. Przechodzimy dalej. Zadanie bardzo ciekawe. Przeczytajcie, jest dużo treści. Jak skończycie, możemy działać. Mamy dany tutaj taki oto taki ciąg w zestawie. Jak policzyć tutaj wariancję? Do wariancji potrzebujecie średniej arytmetycznej, ale jak to zrobić, kiedy macie jakąś tam pewną ilość danych? No to robicie coś takiego. Mnożycie sobie dwa razy m, bo macie m wartości, m wartości dwa i cztery razy m. Dlaczego tak? Macie m wartości cztery. I wszystko sobie dzielimy, wszystko sobie dzielimy przez dwa, przez dwa m. I co otrzymujemy? Otrzymujemy sześć m podzielić na dwa m. I te m-ki nam się fajnie upraszczają i tak samo szóstka z dwójką. I wychodzi na to, że średnia arytmetyczna jest po prostu równa trzy. I teraz obliczymy sobie wariancję. Jak obliczycie wariancję, to będziemy mogli potem policzyć sobie odchylenie standardowe. I teraz tak, jak się liczy tą wariancję? No to robimy coś takiego. Mnożymy sobie m razy, mamy m wartości dwa, czyli mamy dwa odjąć trzy do kwadratu. I tak samo robimy z czwóreczką, będzie m razy, dokładnie to samo. cztery odjąć trzy do kwadratu i dzielimy sobie przez to, ile mamy wszystkich wyrazów, czyli przez dwa m. No i co robimy dalej? No to tak, tutaj mamy m razy jeden. Na razie tak bardzo rozpiszemy szczegółowo. I tutaj też mamy m razy jeden. Dzielimy sobie przez dwa m. I m dodać m. M dodać m to jest dwa m. I dzielimy przez dwa m. Widać, że to się idealnie skraca i to jest równe jeden. Zatem co otrzymujemy? Że nasza wariancja jest równa jeden. Pierwiastkujemy obustronnie, więc wychodzi na to, że odchylenie standardowe też jest równe jeden. I przechodzimy do kolejnego zadania. Wchodzimy sobie w świat kombinatoryki. Przeczytajcie, o co chodzi. Jak skończycie, możemy działać. Kiedy tworzycie sobie liczby, sprawdzacie, ile ich jest, to wtedy wykorzystujemy tak zwaną regułę mnożenia. Reguła mnożenia na czym polega? Polega na tym, żeby na tych kreseczkach wstawiać sobie, ile cyferek możecie wstawić w dane miejsce. No i mamy cyfry jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć. Nie mogą się powtarzać, więc na pierwszym miejscu Możemy sobie wstawić pięć cyferek i nie mogą się powtarzać, więc już wykorzystaliście i cyferka już nie wraca do puli wszystkich cyfr. I znowu w drugim przypadku będziemy mieli już tylko cztery. Nie możemy nic więcej zrobić. I te możliwości się wymnażają. Mamy dwadzieścia kombinacji, co kończy nasze działanie. Przechodzimy dalej. Wszystkich liczb pięciocyfrowych, czyli mamy info pięciocyfrowe, od razu sobie robicie pięć kreseczek. Używamy tylko zero, dwa i pięć. No to co w związku z tym? No to tak, na pierwszym miejscu jak wybieracie cyferki, no to możecie wstawić dwójkę bądź piątkę. zero nie wchodzi w grę. I nie jest napisane, że te cyfry się nie mogą powtarzać, więc bierzemy już sobie wszystkie opcje. I robimy sobie razy trzy, razy trzy, razy trzy. Zrobimy sobie w taki sposób, będzie nam dużo, dużo łatwiej. dziewięć razy dziewięć to jest osiemdziesiąt jeden i razy dwa no to będzie sto sześćdziesiąt dwa. I taką opcję oczywiście mamy. Mamy tutaj jeszcze takie ciekawe dosyć zadanko. Tworzymy sobie liczby większe od siedemset i każda cyfra należy do takiego zbioru. I tutaj jest też dosyć istotne, że cyfry nie mogą się nam powtarzać, to też nam dużo trochę zmienia. I to jest ostatnie zadanie, które w zasadzie tutaj na nas czeka. Rozpisujemy sobie kreseczki trzycyfrowe, czyli tworzymy tutaj trzy kreseczki. I teraz jak to zrobić? Na pierwszym miejscu, co my możemy wstawić, żeby powstało nam coś większe niż siedemset? No rzecz jasna, tylko siódemkę, ósemkę i dziewiątkę, czyli mamy trzy możliwości. I sprawa jest taka, że cyfry się nie mogą powtarzać, więc skoro wy już wybraliście jedną z tych cyfr, to nie będziecie mieli w drugim kroku sześć do wyboru, tylko już tylko pięć do wyboru. I skoro wybraliśmy już sobie kolejną, no to już dwie cyfry mamy załatwione, więc mamy tylko już cztery do wyboru. trzy razy pięć to jest piętnaście, no i piętnaście razy cztery daje nam to po prostu sześćdziesiąt. Zatem tych wszystkich liczb mamy sześćdziesiąt. I to było ostatnie zadanie z tego naszego zestawu. Bardzo krótki materiał, szybciutki. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że zrozumieliście, o co tutaj chodzi w tym tworzeniu liczb i tych elementach statystyki. Zachęcam Was do pisania komentarzy, zostawiania łapek w górę i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Do miłego zobaczenia w kolejnym materiale.